Jako iż ostatnio w końcu kupiłem sobie Elden Ringa, stwierdziłem, że muszę z niego zrobić serię na kanale. Nie wiem, ile ona będzie trwała, ale na pewno nie będzie ona za krótka, ponieważ Elden Ring to jest długa gra. W końcu tam jest 170 bossów. Siema, z tej strony Budda Majkel i dzisiaj zaczynamy nową serię na kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie suba, łapkę w górę oraz kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach z tej oto serii. Ja już bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Zacząłem sobie tutaj jedną gierkę, bo chciałem sprawdzić, czy mi wszystko śmiga, jakby czy nie mam lagów itp. Dlatego już zaspoilerowałem sobie początek, tak jakby. Sorry, jeżeli wam to przeszkadza, ale no... Wolałem się upewnić, że nie będzie lagów na nagrywaniu. Ale i tak stworzymy sobie nową gierkę, bo musimy wszystko wiedzieć od początku. Ja wybrałem sobie wcześniej klasę bohatera. Nie wiem, czym to się różni tak w ogóle. Ale my chyba weźmiemy sobie samuraja, bo samuraj to jest jakiś taki... No, samuraj to jakiś taki szefik jest. Co my tutaj... Czutem była naga baba. Dobra, jak nazwiemy naszego ziomeczka? Jędrek. Dobra. O dzisiaj będziemy grali Jędrkiem. Wszystkie znaki zostaną zastąpione gwiazdkami. A, no dobra. No to musimy się inaczej posłużyć. Jędrek. Jędrek. Tak. Jędrek. No i git. Jesteśmy młodzi, bo jesteśmy po prostu gołtami, bo utożsamiamy się do siebie w realu. I co my mamy? Mamy miecz. Co to są za itemy w ogóle? Nie wiem. Jak grałem na tym bohaterze, to tam miałem tylko siekierę i topór, więc... Siekierę i topór. Siekierę i tarczę, więc nie wiem w sumie za bardzo, co to są za itemy, ale po prostu zakończmy i grajmy dalej. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o cutscenkę początkową, to ja jednak ją pominąłem, bo w sumie komu się chce to oglądać. A po drugie to za pierwszym razem jak to oglądałem, to i tak nic z niej nie zrozumiałem. Więc po prostu przejdźmy do gameplayu. No ogólnie to tak. Respimy się w takiej komnacie i tutaj mamy ekwipunek pod escape'em. Escape'em, tak, escape'em. I możemy, jakby to powiedzieć, tutaj mamy ekwipunek, możemy sobie wybierać jakieś itemy. Co ja tu mam? Mam miecz, strzały, całą zbroję, ogniste strzały. No to on jest nawet dokokszony, bo ja miałem tylko siekierę.
Ten samuraj jest nawet dobry. Mogłem wybrać go na początku. Tutaj dostaniemy palec złotowieńca. Nie wiem, co on robi dokładnie. Możemy sobie sprawdzić. Używany do pisania wiadomości do innych światów. A to chyba nam daje, że możemy być w trybie multiplayer. Nie wiem. Ale my multiplayer nie będziemy grali, bo nikt z moich ziomków nie ma tego. Tutaj przechodzimy do kaplicy oczekiwania. Nie wiem, gdzie jesteśmy. W sensie nie wiem, czy to jest jakiś wymiar śmierci, czy coś. Tu się znajduje ogólnie całe to drzewko, to które nie wiem w sumie, co oznacza. Ale jak jest, to niech jest, bo w sumie jest bardzo ładne. I teraz tak. Pod shiftem możemy sprintować. Jak przytrzymamy, jak klikniemy, to po prostu robimy takiego unika robimy. No i chyba na tym się cała mechanika opiera. Zmieniłem sobie też, bo tu jak klikniemy strzałki, to mamy tutaj zmianę itemków. O kurde. I ja wypierdalaj. Mamy tutaj zmianę itemków pod strzałkami, ale ja sobie to zmieniłem, że pod Alt i Z. Żeby po prostu było mi wygodniej. I teraz tak, my tutaj sobie wejdziemy i tutaj tu się pojawi boss. Problem jest taki, że tego bossa się chyba zbytnio zabić nie da. Biorąc pod uwagę, co on robi. No. No i po kilku losowych przyciskach okazuje się, że że to tak miało się stać i że mieliśmy umrzeć. Chyba umrzeć. I zrespić się na jakimś zadupiu. I tak w sumie to nie wiem, gdzie jesteśmy teraz. Bo po tej kascence skończyłem grać. Tutaj przyjdzie do nas jakiś kuń. Kuń Rafał. I na tym koniu siedzi jakaś samica.
Don't worry, Torrent. Fortune is on her side.
I ona chyba będzie nam pomagać przez całą resztę gry.
We found her here after all.
Więc w sumie to jakaś dobra sztunia.
Okej, czyli się obudziliśmy. Obudziliśmy się w jakiejś komnacie z powrotem. Znaczy w sobie tam gdzieś, gdzie był początek scenki, czy jakiejś komnacie. I tutaj dostajemy potki. I teraz tych potek możemy używać. Jedne leczą, a drugie daje manę. Mana raczej do magów, a magiem nie jesteśmy. I ogólnie to możemy gadać z duchami, ale to raczej nas nie obchodzi za bardzo. My jesteśmy magami, więc nam potki na magię nie będą potrzebne. Chodźmy po prostu do wyjścia. A tu mamy... Co to jest? Odkryto utraconą łaskę. Właśnie w miejscu łaski. Odpoczynek, butelki. Wzmocnienie butelek przyciśnieniem. Okej, czyli tu możemy upgrade'ować jakieś... Możemy upgrade'ować nasze potki chyba. Ale nie mamy na to surowców na razie. Możemy tu jakieś zaklęcia mieć. Ale zaklęć też żadnych nie mamy. Sortuj skrzynię. To prawdopodobnie nam sortuje ekwipunek. I możemy się oddalić po prostu. Co to jest? Gra osoba w trybie współpracy. Cinasz palców. Zagięty palec matowieńca. Okej. Tu coś... Nie. Co to jest? Przed tobą ukryta ścieżka, zaoferuj gestykulowanie. Poprzez tę wiadomość popieram. Dobra. Nie wiem, co to dało, ale... Lecimy do góry. Dobra, gdzie jesteśmy? Będę musiał mówić trochę cicho, bo jest pierwsza w nocy i nie chcę, żeby sąsiad się na mnie wkurwił. Pogrobno. Oj, tu jest znowu to drzewo. Mam jakąś mapę. O, mam mapę. O kurde. Dobra, czyli jesteśmy teraz w otwartym świecie i robimy chyba to, co chcemy. Tu jest znowu to światełko. Utracona łaska.
Chodźmy po prostu dalej. A to co jest? Pule przyzwania. W każdym obszarze możesz znaleźć wizerunki męczenników. Wizerunki te to pule przyzwania. W tych lokacjach łatwo jest przyzwać innych graczy, ponieważ w pulach przyzwania gromadzą się znaki współpracy i wrogie. Dobra, czyli to są po prostu takie, gdzie możemy zrespić naszych ziomeczków chyba. O ile to dobrze rozumiem. Tam już widzę jakiegoś skurczybyka. I wydaje mi się, że nie chcemy do niego podchodzić jak na razie. Po prostu chodźmy zwiedzać świat. Zobaczmy, co jest, co my tu mamy do zaoferowania. Chciałem dzisiaj w odcinku spróbować zabić chociaż jednego bossa, bo tak bez bossika to tak trochę, no... Bez bossika tak bez ręki. Materiały. W każdym zakątku ziemi pomiędzy znajdziesz owoce, kwiaty, grzyby, motyle i inne przydatne materiały. Możesz ich użyć do wytwarzania przedmiotów. Kwiat złotolistny. Okej. Oho. Łuki. Wyposaż się w łuk, a móc z niego strzelać, jednocześnie możesz mieć wyposażony... No dobra. Rozmienimy sobie na łuk. Dobra. Czekaj, jak tu się bronić? A. Dobra. Jeszcze jeden. Unicestwianie wrogich grup. Unicestwianie wrogiej grupy napełni twoje butelki. Liczba oraz typ butelek różnią się w zależności od wrogiej grupy. Nie możesz jednak przekroczyć limitu napełnienia butelek. Znaczy, jak ich zabijamy, to napełniają nam się z powrotem potki. Dobra, warto wiedzieć. Weźmy sobie w ekwipunek. O, tu ja mam jakieś itemy. To są chyba te cienie wojny, czy co tam było. I tutaj gdzieś miałem złoty run. Złoty run to jest chyba waluta. I ten złoty run możemy przerobić na runy? To nie ma sensu. Chodźmy do tego ziomka i go naklepmy po prostu. Ej, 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 przecież nie masz HP. Dobra. No, ziomek polizał. Tu są jakieś itemki. Ale tu mamy jakiś obóz. I tu może być ciekawie, bo tu jest pełno potworów. Już widać, że jeden tu stoi. Dobra.
Dobra. No, to potwory nie są wcale takie ciężkie do zabijania. Ruiny przed bramą. Dobra, dead. Podejdźmy do tego, bo to się świeci. Mapa zachodnia. Znalezioną mapę. Trzeba będę miał teraz. O kurde, chłopaki. Chłopaki. Ja nie chcę nic mówić, ale... Weź się uspokój, ta... Ja nie... No chłopaki, no. O, w ogóle właśnie, pod F mam jakąś... Nie wiem, takie coś. Nie wiem, co to robi w ogóle. Ale... Czy nie jest nam to potrzebne. Mamy tutaj mapę. Teraz odkryła nam się cała mapa jakby. Jak zrobiliśmy tą mapę. I my jesteśmy tutaj. Dobra. Wróćmy się tam, skąd przyszliśmy. Chodźmy może gdzieś tutaj w te tereny. Zobaczmy sobie i spróbujmy tam coś zrobić. Co on ma? O! Czekaj, bo oni tu mają jakieś dobre itemy. On chyba mi dał zbroję. Dostaliśmy chyba zbroję. Tak, to jest zbroja. Ale czy nasza nie jest lepsza przypadkiem? Błyskawice święte. Dzięki nie jesteśmy szybsi, to może załóżmy ją. A to co jest? Kukri. Rzuć przeciwnika, by zadać obrażenia i wywołać krwawienie. Gdzie ja to mogę dać? Tu chyba gdzieś. Nie. Gdzie ja mogę to dać? A, tu. Dobra. Teraz mam... Dobra, teraz mogę rzucać sztyletami pod R. Warto wiedzieć. Dobra. W miarę już wiemy, o co chodzi w tej grze. Tylko problem polega na tym, że musimy sami jakby poprowadzić się i wiedzieć, co robić, bo tak to... No i... Co jest do cholery? Musimy sami jakby wiedzieć, w jaki sposób się poprowadzić, bo tutaj nie mamy żadnych podpowiedzi, gdzie mamy iść, co robić i jak. Kościół Ellecha. O, tam jakiś ziomek siedzi. Odkryto utraconą łaskę, dobra.
Kim jesteś, ziomeczku?
You're a tarnished.
Rozmawiaj. Jesteś zmatowioną.
I can see it. That you're not after my throat, then why not purchase a little some?
Widzę to, że nie pragniesz mojej głowy. Więc może zechcesz już kupić.
I am Kale.
O, to jest ten kupiec. Dobra, ja mogę u niego kupić. Teleskop pozwala widzieć odległość rzeczy. Pęknięty garnek. Zestaw do wytwarzania umożliwia tworzenie przedmiotów. No to weźmy sobie, kupmy to. I może strzały sobie kupmy. Ile mam pieniędzy? Tu są pieniądze. Dobra. To jakieś tam zakupy zrobiliśmy.
Goodbye. Night.
Z daleko możesz wytwarzać swoje runy i wzmacniać oręż. Czyli tutaj. Kamień kowalski. Wzmocnij oręż. O, możemy wzmocnić. Dobra, no to ulepszamy. Możemy to. Czemu by nie? Chodźmy jeszcze na chwilę tutaj, bo tam są te takie wzmocnienia. Zapamiętaj zaklęcie, butelki. Nie, zapamiętaj. A nie, nie ma. Dobra, weźmy, może zróbmy odpoczynek. Dobra, czy coś to dało? Nie wiem. Tam się w ogóle coś świeci. Więc może chodźmy tam, gdzie się coś świeci. Może tam jest jakiś dobry itemek albo coś. Nie wiem, co to nie wiem. No, to tak wygląda, jakby ktoś tam beacon postawił. Tak w ogóle. O. O. Dobra, no będziemy musieli tam pójść w takim razie. Będziemy musieli spróbować go zabić. Może nie są jakiś ciężki. I da radę go zabić. Dobra, co ty robisz? Rację. Czekaj, ja gram kobietą. Koleżanko. Drobna ewakuacja, drobna ewakuacja, drobna ewakuacja. Pijemy fotkę. No!
Dobra, ja mu jakieś potężne kryty wywaliłem. Albo on miecz wyciągnął. Dobra, wypijmy potkę. I może weźmy, może weźmy z niego tu. Żebym strzelił. No. O! Kolego! Dobra. Już szalał, czy nie? Kurde, bo mi się już potki skończyły. No dawaj, dawaj, skurwysyna. Dobra. A, no i pierwsza śmierć. No i tak dobrze, jak na pierwsze, to dopiero pierwsza śmierć. Ziomeczku, ja nie wiem, co ja klikam. Aha. O, mówiłem, a mówi, kurde, dobra, to walimy, walimy. On jest do zrobienia teraz. O, zabiłem go. Już? Tak po prostu? Nic z niego nie dropło? Ty, nice. Nawet. Tam jest jakieś dziwne... Coś chodzi. Wolę do tego, może lepiej nie podchodzić na razie. Zobaczmy, co jest tutaj.
Chwila, to nie jest... To nie jest tu, gdzie ja zaznaczyłem po prostu. Ja pierdolę. Nie, to jest mój znacznik po prostu. To, żem teraz dojebał. No to żem teraz kurwa dojebał. Jestem Big Brainem. Dobra, czy jest tu coś ciekawego? Na przykład... To? Co to jest? To jest po prostu takie coś? Okej. Tu możemy wziąć te kwiatki. Nie, no to mnie rozjebało akurat, że to nic nie jest użytecznego. Możemy jeszcze tutaj pochodzić, zobaczyć, czy czegoś nie ma. Do tych delikwentów może lepiej nie będę podchodził. Fragment ruin. Do tych ziomeczków może lepiej nie będę podchodził. Zobaczymy, co tam się świeci. Co to jest za światło? Tu coś jest? Czy tu coś pokazuje? Po ptaku. Możemy iść tam. Ja nie wiem, co to przedstawia, to świecące coś. Czemu tak po prostu odpłynął? Nie, ja się boję wody, to może lepiej nie będę płynął. Siema. O kurde, to jakiś dobry koleś. Dobra. O kurwa, dobra. Ty, bo ten, ty jesteś jakiś... Jak ty to mocniejszy od tego jesteś? Jak on to jest mocniejszy? Jak on to jest mocniejszy od tego. Kolego! Fire.
Dobra, wyjebałem mu dwa mocne ataki. Już. Dobra. Ej, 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 nie. No, pojebany? Jezu, myślałem, że umarłem. Dobra. Śmieć. Co ty masz? Niegasnący motyl. Pasek białego mięsa. I to tyle. I tu nic więcej nie ma. A, no to spoko. Nieźle, nie? Dobra, mi się wydaje, że tutaj możemy zakończyć ten odcinek, bo za długo on już trwa, ja nie będę robił 40-minutowego odcinka. Dlatego chyba tutaj zakończymy ten odcinek. W takim razie, jako samuraj dziękuję wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku z Elden Ring. Good night.